Bo ogólnie coś tam odbiło i dzwonimy do losowych numerów. Tutaj jest pierwszy. Ale jakbyście chcieli, to nie możemy...
Wybrany numer jest niedostępny.
To nie możemy do egzorcysty dzwonić, bo próbowaliśmy coś takie pip, pip razy trzy, więc no nie.
The chosen number is
Dobra, dziewięć dziewięć dziewięć.
Takie coś dzieło, nie ma takiego numeru. Jest taki robimy.
Ej, on się rozłączył. A ja dawaj dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery.
No robiłem już.
No wiem, ale jeszcze ten. Bo to do Płocka się... W ogóle my się do Płocka dodzwoniłyśmy. Dawaj to. No to. Niezapisane to, bo to było do Płocka.
No.
Się zesram, jak on odbierze.
Wybrany numer jest niedostępny.
Zobaczcie Płock.
The chosen
Ej, dobra, a chwilę. Yy, wpisz jeszcze to dwadzieścia cztery.
No.
Dobra, ja myślałam, że to jest ten. No, nieważne, nie będę mówiła na filmie.
Mam tu jakiś.
Wybrany numer jest niedostępny.
Ej, dobra, wpisuję na Google numery do gry. Do...
Dobra, yy, <laughs> będziemy dzwoniły do Żugaje. Julia Żugaj. Ej, chwilę. A. Musimy to... Ej, dobra, i zapisz to sobie, o.
Czekaj, robię screena. Czekaj. To ty zrób zdjęcie.
Czekaj. Dobra, zapisujemy numer do Żugaj.
Czekaj, bo nie patrzyłam. sześć, siedem, trzy.
sześć, siedem, trzy. Dobra, dzwonimy.
Mamy psychę dzwoni. Ty mówisz? Takie coś będziemy się drzeć.
Tu poczta głos plusa.
Skrytka, w której chcesz zostawić wiadomość, jest przepełniona. Za chwilę nastąpi rozłączenie.
Ej, poczekaj. Jeszcze raz. Teraz będziemy do niej wydzwaniać. Jakby co, nie jesteśmy żugajkami.
Tu poczta głosowa plusa.
Julii Żugaj.
Skrytka, w której chcesz zostawić wiadomość, jest przepełniona. Za chwilę nastąpi rozłączenie.
Ej, przep- przepełnione, czyli to pewnie właśnie Julii Żugaj jest. Dobra, to już koniec. Pa!
Paka straty.